Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię na krótką, ekspresową jogę, którą możesz wykonać rano, bo będzie to taka praktyka energetyzująca, rozbudzająca lub gdy masz tylko dziesięć dwadzieścia minut, a masz ochotę się rozruszać. Zaczniemy na stojąco i zrobimy oddech radości. Najpierw Ci pokażę, na czym będzie polegać i zaraz zrobimy wspólnie. Wdech będzie na trzy razy, a wydech będzie na raz. Pierwszy wdech będziemy kierować ręce do przodu, drugi wdech do boku i trzeci raz ręce wysoko do góry i z wydechem zginamy kolana i puszczamy ręce. Pokażę Ci raz i zaraz sześciokrotnie zrobimy wspólnie. Ok? Sześć razy. Zaczynamy. I wracamy. I teraz tak, stopy na szerokość bioder, z wdechem unieś obie ręce do góry, złącz dłonie nad głową, przeciągnij się tutaj, oddech kieruj do żeber, podwiń delikatnie kość ogonową. Wdech, z wydechem lewą stopę przekładasz na prawą stronę i wydłużasz lewy bok ciała. Oddech skieruj pod lewe żebra. Następnie wyprostuj kręgosłup, ale pozostaw nogi skrzyżowane. Wdech. Z wydechem schodzisz do skłonu, skieruj ręce do tyłu, nawet dość wysoko. I z wdechem wyjdź z pozycji, wróć do centralnej pozycji. Z wydechem prawa, ręk-, prawa stopa idzie na lewą stronę i wydłużasz prawy bok ciała. Pozostań tutaj chwilkę. Stopa. Następnie kręgosłup prosty, nogi skrzyżowane, wdech. Z wydechem ręce skieruj w dół. I z wdechem wróć do centrum. Z wydechem jeszcze raz lewa stopa na prawą stronę, wydłużasz bok ciała. I wdech, prostujesz kręgosłup. Z wydechem zejdź do skłonu. Wdech, wracasz do centrum, wydłuż się. Z wydechem prawa stopa na lewą stronę. Wdech, prosty kręgosłup i z wydechem ręce w dół. Jeszcze raz wdech do centrum, wydłuż się. Z wydechem lewa stopa na prawą stronę, wydłużasz bok ciała. Wdech, wyprostuj tylko kręgosłup. Z wydechem skłon.
I wdech do centrum. Z wydechem prawa stopa na lewą stronę, bok ciała się wydłuża. Wdech, prosty kręgosłup. Z wydechem skłon. I zróbmy ostatni raz. Wdech, centrum. Z wydechem lewa stopa na prawą stronę. Wdech, prosty kręgosłup. I z wydechem zejście do skłonu. Wdech do centrum. Z wydechem prawa stopa na lewą stronę, wydłużasz się. Wdech, prosty kręgosłup i z wydechem skłon. I wdech, wróć do centrum, obie ręce do góry i z wydechem złączone dłonie na wysokość serca. Stań na początku maty. Na wdechu obie ręce do góry. Z wydechem zejdź do skłonu. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem przełóż prawą stopę do tyłu. Lewą dłoń połóż wewnątrz lewej stopy. Możesz ugruntować prawą stopę. Z wdechem prawa ręka zatacza takie półkole, patrzy się w jej kierunku i z wydechem ręka wraca. I jeszcze wdech do tyłu i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. I teraz będziemy unosić ciało. Odpychasz się od lewej stopy. Wdech, prawa ręka ciągnie do wojownika drugiego, wdech. Z wydechem odwróć pozycję. Lewa ręka wydłuża bok ciała. Zejdź sobie tu w miarę nisko. Bok ciała się wydłuża. I prawą dłoń możesz położyć na lewym udzie. Chwilkę pozostań. I z wdechem wróć do wojownika drugiego i na wydechu przejdź do deski. Deska wdech, czaturanga wydech. Pies z głową do góry wdech i pies z głową do dołu wydech. Wdech, zegnij kolana, z wydechem przejdź na początek maty. Wdech, wydłuż kręgosłup, na wydechu skłon. Z wdechem do góry przeciągnij się, z wydechem dłonie na wysokość serca. Wdech, ręce do góry, z wydechem zejdź do skłonu. Wdech, wydłuż kręgosłup, z wydechem przełóż lewą stopę do tyłu. Prawą dłoń połóż wewnątrz prawej stopy i lewą stopę ugruntuj. Na wdechu lewa ręka zatacza duże półkole, spójrz się w jej kierunku. Z wydechem taką samą drogą wraca. I jeszcze wdech.
I wydech. Ostatni raz. I teraz z wdechem unosimy ciało do wojownika drugiego i z wydechem odwróć pozycję. Prawe kolano zostaje zgięte. Lewą dłoń możesz położyć na prawym biodrze, prawym udzie. I wdech, wróć do wojownika drugiego. Na wydechu przejdź do deski. Deska wdech, chaturanga wydech. Pies z głową do góry wdech i pies z głową do dołu wydech. Na wdechu zegnij kolana, z wydechem przejdź na początek maty. Wdech, wydłuż kręgosłup, na wydechu skłon. Z wdechem do góry, obie ręce do nieba, z wydechem dłonie na wysokość serca. I wdech, ręce do góry, wydech, uttanasana, skłon. Wdech, półskłon. Z wydechem prawą stopę skieruj do tyłu. Prawą dłoń zostawiasz na macie. I teraz lewa ręka zatacza półkole do tyłu. Z wydechem wracasz. I jeszcze wdech do tyłu. I wydech. I teraz unosimy ciało. Wdech, lewa ręka ciągnie do tyłu, unosisz prawą. Taki skręcony, wysoki wykrok. Z wydechem prawa ręka do góry i lewa ręka na prawe udo. Wydłużasz prawy bok ciała. Pozostań tutaj chwilkę. I wdech, wróć do centrum, unieś obie ręce do góry i z wydechem dłonie mata przejdź do pozycji deski. Deska wdech, chaturanga wydech. Pies z głową do góry wdech i pies z głową do dołu wydech. Wdech, zegnij kolana, wydech, przejdź na początek maty. Wdech, wydłuż kręgosłup, wydech, skłon. Z wdechem do góry, przeciągnij się i z wydechem dłonie do serca. Ostatni raz wdech i wydech.
Wdech, wydłuż kręgosłup. Z wydechem przełóż lewą stopę do tyłu, zostaw ją na palcach. Lewą dłoń zostawiasz na macie. I wdech, prawa ręka zatacza półkole. Wydech, wracasz. Ostatni raz. I teraz odpychamy się prawą stopą, wdech do góry, do skrętu. I z wydechem lewa ręka ciągnie ku górze, lewy bok ciała się rozciąga. Nisko tu na nóżkach. Zostańmy chwilkę. I wdech, wróćmy do centrum, ręce do góry i na wydechu do pozycji deski. Deska wdech, chaturanga wydech. Pies z głową do góry wdech i pies z głową do dołu wydech. Na wdechu zegnij kolana, z wydechem przejdź do malasany, stopy szeroko rozłożone, miednicę do dołu skieruj. Połącz dłonie razem, łokciami rozpychasz kolana, długi kręgosłup. I następnie z wdechem wyprostuj nogi, uaktywnij pośladki, skieruj ręce do góry, wdech. I z wydechem jeszcze raz do malasany. Z wdechem unieś ciało, delikatnie się wyciągnij tu. I wydech, wracasz. I ostatni raz wdech. I wydech. Z wdechem unieś ciało i z wydechem rozluźnij ręce. Bardzo Ci dziękuję i życzę Ci miłego dnia. Namaste. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy lub jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. A jeśli szukasz dłuższych praktyk, to możesz dołączyć do mojego studia online sylwia yoga kropka p l.